Ten deweloper ma zawsze pecha. No gdzie chce wybudować mieszkania, ludziom dobrze zrobić, to zawsze ktoś przyjdzie i podpali.
No właśnie, bo to... No bo przy, przy... Dobry wieczór, Maciej Naskręt. Zaczynamy remanent tygodnia, Gdańsk, Strefa Prestiżu. Moim i Państwa gościem dzisiaj będzie Łukasz Hamadyk, przewodniczący Zarządu Dzielnicy Nowy Port.
Dobry wieczór, dziękuję za zaproszenie ponowne. Bardzo mi miło.
Zacznijmy od takiego tematu nieplanowanego, o którym nie mówiliśmy, nie umawialiśmy się na niego. <clears throat> Dzisiaj pojawił się w internecie film z szkoły numer, ze szkoły, z Liceum Ogólnokształcącego numer trzy. To jest tak zwana Topolówka. Tam trwają wybory do samorządu uczniowskiego i przy tej okazji wybierany jest prezydent tego, tego samorządu. Poprzedza to debata. Zobaczcie teraz Państwo fragment tej debaty.
Jeżeli mówimy o równości, bo może mamy jakieś dwie inne definicje równości, dla mnie równość to jest, że akceptuję każdego poglądy, a nie tylko swoje i próbuję innym wmówić. Dziękuję bardzo.
Dobrze, ale akceptujemy wszystkich poglądy. Po pierwsze, bardzo się cieszę, że za, jakby za twoją znajomość naszego Instastory, ponieważ ja sobie nie przypominam takiej grafiki żadnej, ani nic z tych rzeczy, no ale cóż, mam pamięć dosyć słabą. Natomiast, tak jak mówisz, właśnie równość, każdy ma prawo do swoich poglądów. Jan Paweł drugi nie jest osobą żadnego kultu i każdy ma prawo wykorzystywać jego postać, jest osobą publiczną, to po pierwsze, a po drugie każdy ma prawo o nim myśleć, co chce. Ja na przykład uważam go za zbrodniarza, ktoś inny może go podziwiać.
Zauważ, Łukaszu, że nie było tam reakcji żadnej z nauczycieli na tym filmie. Jak Ci się podoba taka debata? Czy ona powinna mieć miejsce na terenie szkoły?
No, kwiat młodzieży polskiej, chciałoby się powiedzieć. Tutaj redaktor nie wspomniał o tym, że to jest nowy temat, ale już na Twitterze funkcjonuje. Też udało się wyśledzić, że to działaczka Młodej Wiosny, udzielająca się na, na partyjnych spotkaniach, na wiecach, także gratulujemy wiośnie nowego narybku, naprawdę wspaniale, możecie być z siebie dumni. Jest to skandal obraźliwe i to mają być osoby, które w przyszłości będą, będą reprezentować różne nas na różnych poziomach. Tutaj Topolówka przecież to jest szkoła, która szczyci się tym, że jest taką jedną z lepszych, elitarnych szkół. No, po tym filmiku
No, za, tu trzeba podkreślić, do niej chodziło wielu wybitnych Gdańszczan. Nie zawsze, zawsze w niektórych przypadkach w cudzysłowie wybitnych.
Tak, tak, ale jeszcze właśnie w czasach komuny kształciła też wiele osób, które później były działaczami antykomunistycznymi. No ja myślę, że tutaj należałoby się, no, na wiosnę to nie liczę, że oni będą tutaj potępiać tą osobę, raczej pochwalą. Już widzę panią poseł Maciejewską, która będzie jeszcze biła brawo, ale myślę, że po czymś takim to warto zastanowić się, czy nie zawiadomić prokuratury, bo to jest po prostu obrzydliwe, co ta młoda osoba powiedziała. Nie jest na tyle młoda, żeby nie mieć świadomości swoich słów, zwłaszcza że widać ją już jako działaczkę wiosny. Także wiośnie jeszcze raz dziękujemy.
No dobrze, no to mamy pierwszy temat <clears throat> za sobą, ale drugi trochę nawiązuje do, do tego. Wiosna, lewica i tak dalej, i szkolenia L G B T w Gdańsku, a dokładnie pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych miasto Gdańsk przeznaczyło na szkolenie nauczycieli ciała pedagogicznego, dyrektorów szkół właśnie z L G B T. pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Łukaszu, ty jesteś przewodniczącym zarządu dzielnicy Nowy Port. pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych to dużo czy mało z, z punktu widzenia waszej dzielnicy?
Z punktu widzenia mieszkańca naszej dzielnicy to sporo, ponieważ to jest to spora część rocznego budżetu. Też za te pieniądze, gdyby jeszcze je tak uzbierać, dodatkowe niecałe sto tysięcy, to może po niemal ośmiu latach udałoby się stworzyć mapę zachorowalności na nowotwory, na którą ciągle nie ma pieniędzy, a liczę, to było wtedy sto dwadzieścia tysięcy złotych, więc może powiedzmy wszystko jakoś tam idzie w górę, więc ta kwota też wzrosła, ale z tego co mi wiadomo, to chyba ta organizacja, która tutaj marsz organizowała, tak?
A ile potrzeba? Ile potrzeba na to? Tak, dokładnie.
A tak, to tam dużo było tolerancji faktycznie na tych, na tych marszach. No.
No to y, może przypomnimy filmik z, z, z takiego marszu. Dobrze. Y, to jeszcze porozmawiajmy chwilę jeszcze o tej, o tej otoczce takiej szkolnej. W Europejskim Centrum Solidarności ma się odbyć Gdański Tydzień Demokracji. Podczas tego Tygodnia Demokracji ma się pojawić niejaki profesor, doktor habilitowany nauk społecznych Marcin Matczak. To jest człowiek znany z tego, że jest tatą Maty, czyli tego słynnego rapera. W tym tygodniu mają wziąć udział uczniowie, ciało pedagogiczne Z około czterdziestu procent szkół w Gdańsku. No czy nie uważasz, że pojawienie się takiego człowieka, zapewnienie mu takiej gdyby przestrzeni do promocji jego książki zatytułowanej Jak wychować rapera bez, bezradnik, to dobry pomysł?
Europejskie Centrum Sztuki tutaj się jakby nam jawi. No, szczerze mówiąc, no ja tam nie będę uczestnikiem, bo nie będę zaproszony.
Mhm. No ale to jest wykorzystywanie trochę publicznych instytucji do ym, promocji tak naprawdę prywatnego przedsięwzięcia, no bo ta książka to nie jest jakaś naukowa, e, e, naukowe wydawnictwo, to nie jest jakiś, jakaś promocja jakichś zachowań e, pro, nie wiem, proszkolnych czy et cetera. To jest po prostu no, promocja prywatnej książki. Jak to Ci się podoba?
No szczerze mówiąc, nie do końca mi się podoba, ale się przyzwyczaiłem, że takie rzeczy mają miejsce. Być może gościem specjalnym będzie tutaj raper, może, może polityków zaprosi się do wspólnego bitowania, to zawsze lepsze taka bitwa na, na, na rapy niż, niż okładanie się młotkiem, ale tak na serio, no cóż, no, w Europejskim Centrum Solidarności, które z Centrum Solidarności ma chyba tak niewiele wspólnego, bo, bo więcej tam się dzieje różnego rodzaju wydarzeń, które, które są bardziej kontrowersyjne niż z Solidarnością mają wspólnego.
Ale no na przykład co?
Solidarność się odcina. No tam szczerze mówiąc pamiętam, jak tam protesty KOD-u się odbywały, różnego rodzaju inne kwestie. No ta historia też nie jest tam tak naprawdę prawdziwa, no bo na wejściu już tutaj mamy informację, no pan prezydent były Wałęsa, no tam się młody człowiek nie dowie tej prawdy, jak było, tylko wszystko tam jest wylukrowane, wiele kontrowersji, wiele osób, które, które miały piękną kartę Solidarności i odeszło tam z zarządu, czy też z innych struktur tej organizacji. Jest to taka raczej wewnętrzna, wewnętrzna instytucja miejska, aniżeli coś, co, co faktycznie po pierwsze ma wspólnego, po pierwsze jest dla wszystkich, a po drugie ma coś wspólnego z Solidarnością, więc nazwa ten Tydzień Demokracji brzmi dumnie, ale ta nazwa demokracja to też w ostatnim czasie została dosyć wyprana i mam nadzieję, że, że nie wyprane będą osoby, które będą stamtąd wychodzić po tym spotkaniu. Pan profesor pewnie ma swoje też duże dokonania, ale też ma kontrowersyjne wypowiedzi, które
O patodemokracji na przykład.
na przykład. No i też oczywiście uderzające w jedną stronę, z drugą współpracujące, więc tak to wygląda, no taki mamy klimat.
Patodemokracji. Mhm. No, klimat mamy ciekawy w Gdańsku, także zresztą ten cały program pokazuje, jak mamy dziwny klimat w mieście. Ale teraz przejdźmy do sprawy, z którą już jakiś czas poza kamerą dyskutowaliśmy.
Do tematu pożaru przy ulicy Wyzwolenia.
Ściślej Letnicka, ale każdy kojarzy, że Wyzwolenia.
Tak, tak, przy ulicy Wyzwolenia, Letnicka. I tam dwudziestego siódmego września nad ranem pojawił się ogień. Co to był za budynek? Powiedz mi najpierw.
Był to dawny budynek mieszkalny, gdzie mieszkała pani, która posiadała bardzo dużo gruntów przynależnych do tego budynku. Dawne gospodarstwo rolne. Jeszcze pamiętam, chodząc do szkoły morskiej, widziałem tam, jak krowy na tym pastwisku tam funkcjonują. Później ta pani przepisała ten grunt dla, do, dla pana, który był radcą prawnym, jest mieszkającym obok w okazałym budynku. I taka historia też ogólnomiejska duża była, że gdy otrzymał e, zgodę na gospodarowanie tym terenem, zwrócił się tutaj w stronę miasta, uderzył i szkoły morskiej o tym, że trzeba skrócić boisko piłkarskie, które, które przez trzydzieści lat czy czterdzieści, a nawet więcej, bo teraz mieliśmy sześćdziesięciolecie Zespołu Szkół Morskich, leży ono teraz już na jego gruncie, więc, więc miasto tą batalię jakby przegrało, ponieważ kilka metrów to boisko zostało skrócone. Później przez wiele lat nic się nie działo, ponieważ ten pan też nie mógł jakby chyba zrealizować swojego celu, no ale po iluś tam latach teren został sprzedany za duże pieniądze dla inwestora wspaniałego tutaj firmy Robyg, znany i lubiany w Gdańsku, i powstają, powstaje już tam budynek, budynki.
Robyg wszystkim się kojarzy od razu z Gedanią we Wrzeszczu i tymi, tym całym zawirowaniem. No i teraz tak, budynek spłonął i teraz czy wiadomo, dlaczego on spłonął, co było powodem, czy są jakieś domniemania mieszkańców, ktoś kogoś widział może?
Już pierwsza, pierwsza ekspertyza, więc można powiedzieć, że było to podpalenie, ponieważ w programie telewizyjnym, bodajże w Panoramie Gdańskiej, strażak wypowiadający się, rzecznik czy jakiś inny funkcjonariusz Straży Pożarnej już na wstępie stwierdził, że było to najprawdopodobniej podpalenie. No i cóż, budynek też się okazało, miesiąc wcześniej otrzymał zgodę na rozbiórkę, został, no teraz już nic z niego nie zostało, więc pożoga, można po prostu teren, teren, no ruina to już się nadaje teraz już praktycznie do rozebrania.
Nic kompletnie, nic tam nie zostało?
To był budynek przedwojenny, dużo przedwojenny i też jako ostatni pokazujący tą taką część Nowego Portu, gdzie, gdzie było gosp- dużo gospodarstw. W tej części y, mieszkali i mieszkało też sporo Polaków, nie, niewielu ich mieszkało, ale właśnie w tej części Nowego Portu y, wielu ich było. No cóż, no ten deweloper ma zawsze pecha. No gdzie chce wybudować mieszkania, ludziom dobrze zrobić, to zawsze ktoś przyjdzie i podpali.
No właśnie, bo to, no bo przy, przypomnijmy naszym widzom, e, to jest tak, pożar e, na jego terenie w Nowym Porcie to jest raz, wcześniej było co? W, w, Polmozbyt i Gedania.
Polmozbyt we Wrzeszczu i Gedania. Ja myślę, że tu trzeba, powinni chyba jakąś ochronę wystąpić, no bo gdzie się nie, nie budują, to zawsze ktoś przychodzi i podpala, a mnie zawsze to, to bawi, bo są te różnego rodzaju podpalenia, później ktoś coś tam buduje, przypadkowo wiadomo, ale że ukradną weki z piwnicy albo rower, to można o tym przeczytać, to w mediach i tak dalej, ale jak podpalają się tego typu obiekty, no to
Mhm. Mhm. Brakuje ci kontynuacji tego tematu.
no nigdy, tak, brakuje mi kontynuacji i nigdy nie mogę usłyszeć, że kogoś zatrzymano. Zatrzymano sprawców domniemanego podpalenia, podpalenia takiego i takiego. No nigdy tego nie ma. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Chyba się rozpływają ci wszyscy.
A to może, może zaapelujemy do, do, do policji, żeby po prostu wzięła te trzy sprawy, o których mówiłeś, i zbadała, czy łączą je jakieś ciekawe fakty.
No łączy je to, że to nie są moje słowa, tylko już stwierdzone przez służby, że to było, nie było przypadkowe, że piorun w to nie uderzył, tak? A ja też bym chciał taką mapę, może tutaj apel do różnego rodzaju działaczy, może radnych, utworzyć taką mapę w Gdańsku pokazującą, gdzie były pożary i co później na tym terenie się pojawiło. To byłaby bardzo ciekawa lektura, więc chciałbym zobaczyć taką prezentację.
Coś takiego na wzór mapy smrodu, którą mamy, prawda?
Coś takiego, czy na wzór mapy reprywatyzacji w Warszawie, coś takiego bardzo chętnie bym zobaczył.
Mhm. Dobrze, ale no, to jest taka negatywna rzecz z twojej dzielnicy, ale też są pozytywne takie informacje, jak współpraca miasto, uwaga, miast, miasto współpracuje ze spółką P K N Orlen, której jest, jest prezesem niejaki Daniel Obajtek. Zdradzisz coś więcej na ten temat?
No zdradzić mogę to, że my, współautorzy tej uchwały obywatelskiej, stwierdziliśmy, że
To jest, powiedzmy, że to chodzi o szaniec zachodni.
dawna paliwownia C P N vis-a-vis twierdzy Wisłoujście, park na Szańcu Zachodnim, po, jakby to powiedzieć, kontynuacja tego, co się wydarzyło prawie dziesięć lat temu, czyli pierwszej, jedynej w historii Gdańska uchwały obywatelskiej, która przeszła jednogłośnie na Radzie Miasta.
Tak.
Mieszkańcy się wypowiedzieli, że ma być tam park dla mieszkańców, czyli żadnych budynków, deweloperów tam nie będzie. No i cóż, i zwróciliśmy się do miasta, żeby miasto zwróciło się do firmy Orlen z tym, aby pomóc w rekultywacji tego terenu, ponieważ długo nie zapadała decyzja R D O S i pieniądze, które były już w ramach rewitalizacji przeznaczone na ten teren, no miasto nie mogło ich wykorzystać, ponieważ nie mogłoby się rozliczyć, ponieważ niestety tak to wygląda ta historia.
Dla przeciętnego zjadacza strasznie zagmatwana sprawa, ale mówisz, że idzie to w dobrym.
Że jest dobrze, jest dobrze. Prezes Obajtek, za co dziękujemy jako mieszkańcy i aktywiści, którzy przy tym działali, że miast, Orlen jest zainteresowany wsparciem miasta. Mało tego, toczą się już rozmowy. Jest też z R D O S u informacja, jaką metodą to ma być rekultywacja zrobiona. I też wiem, że list, bodajże w sierpniu byli tam już pracownicy Orlenu razem z urzędnikami. Trzymamy kciuki tutaj za miasto, żeby z Orlenem się dogadało, żeby wszystko było ok.
I za Orlen przede wszystkim najbardziej trzymamy, bo to też takie nawiązanie do dawnych czasów, bo była tam paliwownia, zanieczyszczono ten teren. Oczywiście dzisiejsze władze i firma nie ma z tym nic wspólnego, no ale fajnie to historia zatoczy krąg i myślę, że w przyszłym roku, mam nadzieję, na dwustopięćdziesięciolecie Nowego Portu i dziesięciolecie tej uchwały obywatelskiej będzie yy, duża zmiana.
No tak jak widzicie Państwo, pieniądz nie śmierdzi, można, można, a nawet trzeba.
Można? Można, a nawet trzeba.
Dobrze, to przejdźmy jeszcze do, do jednego takiego krótkiego tematu, bo szykują nam się wybory tutaj na, na Pomorzu, na przewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Już wiadomo, że startuje pani posłanka Agnieszka Pomaska, wiadomo też, że ma wystartować Mieczysław Struk, marszałek województwa.
A Sławomir Neumann? Nie? Nic nie wiadomo.
Ze Sławomirem Neumannem to ja nie wiem, no, dla niego liczą się tylko stanowiska dyrektorskie podobno, tak, tak, tak jak tam było na tych jego taśmach. Ale powiedz mi,
Walka tytanów. Na...
myślisz?
Nie no, śmieję się. Na szczęście nie jest to mój problem. No ale cóż, no, pani, pani posłanka tutaj aktywna teraz tą twarz lewicową Platformy pokazująca, pan Struk starający się tą twarz bardziej mówiącą o tym środku chadecji, chociaż to brzmi trochę zabawnie, jeśli chodzi o Platformę. No kiedyś, kiedyś namiestnik Jastarni w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, chyba z P Z P R u, więc no cóż, no, przeszedł długą drogę. Na szczęście nie mój wybór, kto wygra, zobaczymy. Chociaż gdybym był działaczem Platformy, to nie wiem, na kogo bym głosował, cieszę się, że, że nim nie jestem.
Pani posłanka Pomaska duże ma szanse na zwycięstwo? Jeśli tak, wiesz, no ona te wystąpienia miała takie różne w internecie, gdzieś tam po lasach biegała, coś tam robiła i no, to się przekuje na sukces?
Nie, tak, tak, tak na serio, tak na serio, jeśli chodzi o jakieś zaplecze intelektualne, to będąc działaczem Platformy wolałbym, żeby był to pan Struk, ale dla nas to wolałbym ludzi innych, którzy uważają tak jak ja, że Platforma to najgorsze zło, bo ja tak uważam. No to lepiej, żeby wygrała pani Pomaska, bo im gorzej dla Platformy, tym lepiej dla wszystkich innych.
To czyli będzie, bo pani Pomaska ogólnie mówią, że ma bardzo negatywny elektorat, jeśli chodzi o, o wyborców. No, raczej buduje takie złe wrażenie w, w przeciwnikach. Mieczysław Struk raczej jest pozytywnym, mimo wszystko pozytywną postacią.
No ma inny odbiór, to fakt też. Wypowiedzi jego są inne, bardziej stonowane, powiedziałbym bardziej wyrobione intelektualnie. No ale pani Pomaska ma pewnie duże zaplecze, wspaniałego tutaj zaplecze, czyli młodzieżówki, młodych demokratów.
No właśnie, ale jest Piotr Borawski, który też startuje na szefa Gdańskiej Platformy. Ma szansę?
Pewnie tak, bo gdyby nie startował, to yy, nie brałby udziału, gdyby nie, nie wiedział, że wygra, bo on chyba lubi yy, też jakby no, startować w szranki tam, gdzie coś mu przynosi sukces wyborczy, taki czy inny, aczkolwiek no nie wiem, kto jest yy, kandydatem, współkandydatem, a może nie ma żadnego, więc sprawa się sama wyklucza, bo wewnętrznie w Gdańsku no łatwiej to zamknąć i powiedzieć, że jest jeden kandydat albo drugi taki na, na skoczka.
No właśnie, też nie wiem.
No w wyborach tutaj już wojewódzkiej Platformy, no to raczej tak już się nie da spacyfikować.
Dobrze, yy, okej. Teatr Szekspirowski. Na koniec yy, kultura.
O.
Jak zawsze jest na końcu kultura, wszędzie, tak, no bo niestety.
Jeszcze pogoda i sport, ale to
Nie, nie, pogody dzisiaj nie będziemy puszczać, sportu też nie, bo to widzisz, trochę mi tam się przytyło gdzieniegdzie, więc tutaj sport to bym nie, nie, nie pociągnął.
nie źle.
Tak? No dobrze. Teatr Szekspirowski. Nie wiem, czy obserwujesz fanpage na Facebooku Teatru Szekspirowskiego.
No nie, niestety, no.
No ale wiesz co,
Ale bywałem tam czasami.
no to dobrze, to dla przypomnienia zobacz ten film.
Apel środowiska kultury w sprawie sytuacji na wschodniej granicy Rzeczpospolitej Polskiej. My, niżej podpisani i podpisane, stanowczo przeciwstawiamy się nielegalnym i niehumanitarnym praktykom wywózek osób szukających w Polsce ochrony międzynarodowej na granicę i wypychaniu ich przez polską Straż Graniczną na stronę białoruską. Ludzie w krytycznej sytuacji, uciekający od wojny i przemocy, domagają się wsparcia ze strony państwa polskiego, które ma obowiązek go udzielić, zgodnie z sygnowanymi przez Polskę międzynarodowymi konwencjami. Apelujemy o natychmiastową pomoc potrzebującym, dopuszczenie do nich służb medycznych oraz wszystkich osób i organizacji, które są w stanie odnaleźć błądzące po lasach osoby i uratować je przed śmiercią. W tym miejscu chcemy zaznaczyć, że w pełni popieramy działania Grupy Granica. Zdecydowanie przeciwstawiamy się dehumanizującym, uwłaczającym godności ludzkiej sposobom przedstawiania osób w sytuacji uchodźczej przez polskie władze i związane z nimi media. Na granicy polsko-białoruskiej mamy do czynienia z kryzysem humanitarnym, który wymaga natychmiastowej interwencji. Apelujemy do społeczności międzynarodowej, w szczególności organizacji zajmujących się prawami człowieka, o wsparcie. Domagamy się przestrzegania zapisów konwencji genewskiej, a przede wszystkim ratowania ludzkiego życia.
Wszystko się odbyło o godzinie dwunastej. Teatr Szekspirowski to jest urząd, mimo wszystko, jakoby nie było.
Jest finansowany z publicznych środków. I teraz, czy takie występy po godzinie dwunastej w godzinach pracy powinny mieć miejsce? Dla mnie to jest, no ja powiem szczerze, skandaliczne i no, takie wystąpienia to jest jakieś nieporozumienie, ale no, co ty o tym myślisz?
Może akurat wszyscy mieli przerwę, ale tak na serio to w ogóle nie wiem, czemu miało to wystąpienie służyć, bo...
Ale wiesz, jak, jakby była przerwa, to by wyszli z kanapkami chociaż, nie?
No tak, tak.
Tam by tam stanęli, wiesz, popijali wodę, herbatę sobie, mamy przerwę i tu protestujemy. Ale tutaj nic, nie? Wiesz, no taki,
To może wynika z takiej jakby wyższości osób, które w kulturze niektóre działają, myślą, że jakby wypada im wychodzić przed szereg. Tak naprawdę nie wiem, o co tu chodziło. Pani jest rzecznik czego? Sputnik czy Russian Today? Bo to wystąpienie takie było... Yy, tam na pewno biją brawo, tam kołchozowy Ducze Łukaszenko na pewno byłby zadowolony, że też może kierować swoje jakieś...
no dość takie, tak.
Yy, stru...
No, Łukaszenka nie spodziewał się, że ma koneksję w Teatrze Szekspirowskim w Gdańsku, więc
Może jakieś zaproszenie zostanie, no ale to, to na przykład to oglądać, ja nie wiem czym, o co chodziło tej pani rzecznik, bo pierwszy raz ją widzę tym występem, może chciała coś zaakcentować. Wiadomo, że w pewnych, w pewnych środowiskach, zwłaszcza chyba w kulturze, zdobywa się jakieś dzięki temu punkty, być może w przyszłości na listach wyborczych, no ciężko powiedzieć.
może i nawet, może i nawet granty finansowe jakieś z miasta, więc e,
Nie mam pojęcia, no także pani rzecznik się nam zaprezentowała, bo jak cóż można powiedzieć, no kurtyna w dół.
tak?
No chyba tak, bo to słabe jest, no nie wiem, no. Są, jest czas i miejsce, żeby manifestować różnego rodzaju politycznie, ale wciskać to tak po prostu yy, hurtowo przy kulturze, no mnie to słabo się podoba, szczerze mówiąc.
Dobrze. No to my opuszczamy tą kurtynę w dół. Ja przypomnę, moim gościem e, był dzisiaj Łukasz Hamadyk, przewodniczący zarządu e, dzielnicy Nowy Port.
Dziękuję za zaproszenie. Tak jest.
A ten program realizowała Anna Pisarska-Umańska. Ja Państwu dziękuję i zapraszam za tydzień, jak zawsze w piątek o dwudziestej. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę, jakiś zostawić ciekawy komentarz i oczywiście y, subskrybujcie nasz kanał.